Dante jest strasznie, ale to strasznie chudy, aż normalnie łza się wokół kręci. Dobra, siemaneczko, z tej strony Antek, Acia i Olinek.
Ja.
Jak już pewnie widzicie z tytułu, bądź też z miniaturki, jedziemy właśnie po konika. Jesteśmy pod Szczecinem, tak więc czterysta pięćdziesiąt kilometrów za nami. Zrobiliśmy sobie małą przerwę na K F C plus dotankowanie samochodu, gdyż z przyczepką pali nieco więcej. Także idziemy do środeczka, jeszcze przed nami sto czterdzieści kilometrów. Jedziemy prawie że nad samo morze właśnie po tegoże konika. Więcej informacji podamy Wam za chwilkę w trasie. A z nami nieroz-, nieodłącznie, jak jedziemy po konia bądź gdzieś z koniem, ostatnio różowa przyczepka.
Ej, myszko, jaki grzeczny jesteś. Jejku, jejku.
Dobra, słuchajcie, my już wracamy. Ech, konik załadowany, mogę powiedzieć, jak ma na imię?
Tak.
Koń ma na imię Dante w ogóle. <laughs> O, także koń załadowany, pięćset osiemdziesiąt kilometrów przejechaliśmy do niego. Ech, no załadunek nie, nie należał do najprostszych, aczkolwiek też nie trwał jakoś bardzo długo, bo jakieś takie pół godzinki. Mieliśmy może jedną taką sytuację mocniejszą. To straciłem zegarek generalnie, pasek pękł, no ale to dlatego, że silikonowy. No ale wszedł chłopak bardzo delikatnie, znaczy on jest bardzo delikatny, no wiecie, no, no miał prawo się chłopak bać, no.
Bardzo, bardzo.
No ale jedzie w dobre miejsce, teraz trzeba trzymać kciuki za niego, żeby dał sobie radę, ma tam siano, dostał sieczki, gdzieś się zatrzymamy, damy mu na pewno wodę. O, teraz co? No najgorzej będzie chyba przejechać przez te wszystkie wioski, a jak już wjedziemy, wiecie, na autostradę, będzie równiutki asfalt, będziemy sobie jechać stałym tempem, to raczej dla niego to powinno być ok, nie? No na pewno gdzieś się tam zatrzymamy i jak po prostu będę wam, będę miał możliwość, to wam będziemy mieli możliwość, jak na przykład Olinek za chwilkę gdzieś tam powiedzmy zaśnie, to wam co nieco o tym koniku opowiemy. No a teraz póki co wyjedziemy z wiosek i no, do usłyszenia za chwilę.
Mogę dodać?
Co, już, już porżały? Już porżały chłopaki.
Super koń!
Boże, nic się nie boi, biedny.
Ja bym musiała mu te przeszkody stamtąd wziąć.
No. Dobra, słuchajcie. Wychodził z przyczepy Dante dwa. Tak rżał, wiecie, jak normalnie, jak jakiś źrebaczek. E, generalnie konie póki co przez płot bardzo fajnie go przyjęły. Cieszę się, że udało nam się przyjechać w miarę, powiedzmy, szybko, e, bo jest po dziewiętnastej. Jeszcze jest chwilę jasno, więc możemy tutaj zostać. E, póki co nie zapeszając, jest dobrze. Ata właśnie wpuściła mu Fiza. Idę. No, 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 czekajcie tam. Acie szybko telefon, szybko, tu, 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 tu jest. Szybko, szybko, bo idą do siebie.
No, no, no.
Szybko. Szybko. Fiz idzie jako pierwszy, bo chyba jest najspokojniejszy. O kurde. Brzmi poważnie. Dobra, to teraz jak mam chwilę, póki tam się chłopaki, wiecie, wąchają, docierają, że tak powiem. Ech, no jak pewnie widzieliście, Dante jest strasznie, ale to strasznie chudy, aż normalnie łza się wokół kręci. No, można by powiedzieć, że no, pojechaliśmy mu pomóc tak naprawdę, zabrać go do lepszego miejsca, bo tam gdzie był, prawie nic nie robił.
Cały czas stał na kwaterce.
Cały czas prawie stał na kwaterce. No jak widać po jego wyglądzie, to nie miał zbyt dobrego jedzenia. Dlatego te tysiąc sto chyba siedemdziesiąt kilometrów, no nie powiem, narzekałem. Naprawdę narzekałem, ale nie, nie narzekałem aż tak.
Nie, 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 nie.
<laughs> Ale było, było naprawdę warto, mimo, mimo że, no nie, no tak naprawdę pół godziny żeśmy wsiadali, to też nie tak długo. Mm, zerwał mi zegarek, no ale to tam, wiecie, to jest pikuś, nie? Myślę, że damy mu tutaj po prostu nowy dom i będziecie mogli jakby na bieżąco widzieć, jak on się zmienia, jak się buduje, bo widzieliśmy jego zdjęcia kiedyś, kiedy był w formie i wyglądał naprawdę, naprawdę dobrze. Ta jego historia też, nie mówimy wam tutaj wszystkiego, jest nieco popieprzona.
Ale sprawimy, że będzie się czuł dobrze na pewno i że będzie wyglądał coraz lepiej. Ma dobre oko ten koń. Ma bardzo dobre oko. I to chyba dla nas jest <laughs> najważniejsze. Bo to, że jest chudy, to my sobie z tym poradzimy. Wykarmimy go. Właśnie przed chwilą byłem zalewać im jedzenie, żeby ono sobie zdążyło po prostu napęcznieć. Oczywiście dla niego mniej, bo jest w nowym miejscu. No. O, fi... No, nie, po... nie pozwala sobie. Dante dwa. White Dante. Mm. Kurde, powiem wam, pięćset osiemdziesiąt kilometrów ponad. Z tak spokojnym koniem to się chyba jeszcze nigdy nie jechało. Nieważne, czy gdzieś stanęliśmy, czy nie. Zero w ogóle jakiegokolwiek tupnięcia. Idealnie stał. Jadł sobie sianko, dawaliśmy mu sieczki, wody nie chciał. No ale no, nie wiem, no złoty koń. No oko ma takie, że zresztą pokażę wam za chwilę. Fis, to twój nowy brat. Matko. No ale chyba nie jest źle.
No chyba nie.
Znaczy, no, Dante dwa wygląda bardzo źle. Ale wyprowadzimy go. Tak. Wpuszcza Sullivana, żeby się zapoznał z Dante dwa, z White Dante, a on co? No idzie się wykulać na piasku. Mimo że pod wiatą też mają piasek, ale w sumie no może to i lepiej, że tam się nie kulają.
No, bo mógłby się zablokować.
No, no to dobra. Pójdzie, idzie.
Wyjdźmy lepiej z tego tego.
Tak, dla bezpieczeństwa wychodzimy z ujeżdżalni.
Mhm.
Będzie kwiczonko. Fis, zasłaniasz nam, wiesz? Dziękuję. Mi się wydaje, czy Salek tak najluźniej.
No.
Dobra, wpuściliśmy Imperatora. Zobaczymy, co będzie. Póki co Imperator wącha kupy i może będzie się kulał. Ale nie. Zmierza w stronę imiennika. Salek tam dochodzi.
Salek chyba nie chce konfrontacji za bardzo i chce go troszkę jakby obronić.
Jakby go Salek obronił, to by było dobrze.
Zobacz, i Dante odszedł. Jak Sullivan podszedł, To Dante odpuścił.
Czyli najstarszy ze stada wcześniejszego wsparł
Wsparł nowego.
nowego.
One wiedzą, że on jest starszy. One wiedzą o tym.
Okej. Dante w ogóle z tyłu. Aha, już wiem czemu.
Tak, bo ja...
Dante poszedł skubać. No tak. Yy, bo dla Dantego najważniejsze jest jedzenie. Reszta się nie liczy, nie?
O, uwaga.
No. Poszły na padoczek i pod wiatę. Zobaczymy, co będzie. <laughs> Żeby się nie bał wanny, tak jak Fizz w ogóle, nie?
Ja myślę, że on pójdzie po prostu do siana.
No, idzie do siana. Albo do wody.
No. Patrz, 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 uważaj, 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 bo idzie imperator.
O! <laughs> Imperator biegnie.
<laughs> Bo do niego siana ktoś podszedł, no.
Aha. Jednak nie.
Ja tak myślałam, że on pójdzie do siana. I zobacz, nie odganiają go. Ani Sullivan, ani Fizz.
To jest najspokojniejsze połączenie, jakie kiedykolwiek mieliśmy.
No.
Chociaż nie.
Jeszcze Pajko było okej.
Yy... Dante Spajko.
No.
Dante Spajko było super.
Od razu kumple byli, a później się nienawidzili.
Tak. Pamię- pamiętam, jak łączyliśmy Dantego,
Wania.
Dantego, Santę z Sullivanem.
No.
To trochę pobiegały, ale nic sobie nie robiły, ale biegały.
No, ale z Vanessą był dramat.
No z Vanessą podobno był dramat. Później sąsiedzi nam troszkę mówili, że było, że no, że była głośna noc, że tu kwiczały strasznie, nie?
No. Ale Dante ją pod wiatą zaczął kopać.
Tutaj też, czy widzieliście teraz, że było kwiczenie, ale jakoś tak. Ale jak on rżał delikatnie po wyjściu. Ja żałuję, że ja tego w ogóle nie nagrałem, nie?
No.
No tak. Ale, ale, ten, ale ten nos rozłożył tak fest, nie?
Ledwo co by... Ale zanim ty wszedłeś do przyczepy, to on robił tak jak matka do źrebaka. Tak, mm, tak pod noskiem sobie tylko. On chciał sprawdzić, czy ktoś jest.
Jezu. Idziemy do niego zobaczyć.
Dante ma papier,
No. Imperator Dante trochę tam musiał pokazać, pokazać pazur nowemu Dantemu. No ale gdzieś tam powiedzmy jest ok. I teraz chłopaki sobie jedzą. Nowy Dante dostał jedzonko, co dostają chłopaki. Oczywiście taką dawkę, jakby to powiedzieć, żeby go nie zabiło.
żeby go nie zabiło.
Chcę powiedzieć dawkę przypominającą, ale co to mam mu przypominać? Po prostu na posmakowanie nowości. To co jedzą chłopaki. No jak widać na załączonym obrazku, raczej mu to pasuje. No, no i teraz zobaczymy. Karmienie dwa razy w tygodniu. Stały dostęp do siana. Miejmy nadzieję, że, że nabuduje się, poprawi się równie szybko jak Salek, jak do nas wróci, albo i nawet szybciej. A tam chłopaki też sobie jedzą. No nie, no tutaj, no jak ktoś nam kiedykolwiek powie, że my mieliśmy chude konie albo mamy chude konie, to naprawdę powinien się ten ktoś rozpędzić i przywalić głową w ścianę, bo patrzcie, patrzcie na to, nie?
No, na pewno.
Patrzcie na tego konia, to jest chudy koń. Ale komary gryzą, no po prostu masakra. Ale zobaczycie, że u nas on odżyje.